Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Arkos Gaming, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Doom Eternal. Kontynuujemy naszą przygodę tutaj w tym miejscu i pierwsze, od czego zaczynamy, to od wyzwania polegającego na... na tym, że mamy teraz świetne chłodzenie na naszym miniganie. Dobrze. Dobrze! Jak to by powiedział nasz kochany prowadzący z jeden z dziesięciu. Pyk! I dostał w ryj. Leżeć! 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 O, nie, to jest zarąbista egzekucja. Kocham to. Dobra. Pierwsze co, to udajemy się tam. Nie, tam nie dolecę. Chociaż może tu z tej mańki by się dało? Nie, za daleko. Ajajaj. Za daleko, nie da rady. Chyba że tam by się dało. Jakim cudem ja tam doleciałem, tak się pytam. Bo tam zdobyłem przecież to z Wolfensteina. Ech. A no tak, bo zapomniałem, nie zapisało mi się to do końca tam, no. Nara. Ty, mam nawet ładny pomysł, który mógłby wypalić. No hono tu. A, dobra. Nic z tego, ten plan nie wypalił. Huh, dobra. Oj, dobra, prawie bym się przyhajcnął. A, smacznego! O, ładnie, mamy punkt broni zdobyty. Tam muszę jakoś się dostać. O, tutaj mamy ładunek tygla. Z miłą chęcią poproszę. Elo. Pomelo. A propos jeszcze jednego wyzwania. Eee, Jeszcze jednego. Chodzi mi tutaj o ulepszenie e, tutaj mojej wiązki mikrofalowej, bo poza nagrywaniem po, po nabijałem sobie nieco. O! Kurwa. A ten z basa wali, no. Wiesz, że to jest niezdrowe tak z basa walić? O, myślałem, że mu zrobię główkę. Z główki, no. Pozdro z główki. Ale niestety nie było pozdro. A szkoda. Bo uwielbiam tą egzekucję. Takie pyk, a potem i ryb z główki. Na pełnej. Dobra, ale jak się mam tam dostać, no? Muszę chyba naprawdę odwalić totalnego parkura. O. Brrr. Nie tak to chciałem. No. O, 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 nie! Mm. Nie, chwila, wiecie co? Wezmę sobie mobilność lotniczą, kontrolę powietrzną, o. No! Are you fucking good, bro? No. O! Jest! Udało się. I mamy jeszcze dodatkowo e, monetę. I jeszcze tutaj sekretny start. Get them before they get you. Mamy z Wolfa trzy D. Dobra. Bierzemy sobie tutaj naszego Demakera. Chociaż weźmy sobie balistę. Albo nie, wiecie co? Rypać was. Nie! Nie, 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 nie. Kuź. No zajebiście, no. Miało być tak pięknie, a wyszło jak zwykle, co?
O, nie! No. Okej. O, całkiem fajnie. Tygiel. No, mam tygiel, okej. Dobra. I mamy ostatnie ulepszenie. I mamy szybki wybuch. Szybsze odnowienie się płomiennego wybuchu. I mamy e, achievement. Powinien to wpaść.
Twój lud stworzono, aby cierpiał, jako ogromne źródło dusz dla świata Khan Maker. Zapewniam cię, że można tego uniknąć dzięki zmianie przywództwa.
O! Dzięki zmianie przywództwa, tak? Dzień dobry. Smacznego. Ładnie! Dobra. Gdyby... O! Mam tu delikwenta, hono. M o, jest! Mamy! Nieboskłon. Okej. Mamy wszystko odblokowane. E, dlaczego nie mogę... Nie mogę wykonać szybkiego uniku. Co się stało? Halo! Nie mogę wykonać w ogóle doskoku. Znaczy się doskok mogę wykonywać, ale takie coś.
Kurde no. No dalej nic. Kurde, no nie no.
Obrażenia krytyczne.
Chwila. Jak tutaj z wyzwaniami? A, na arcypodlecu muszę wykonać. Okej. Ara. Na arcypodlecu muszę wykonać egzekucję od jego lewej. Dobra, tyran. I krwiokautem, no dobra. No hono tu. Pyk! No! Nie no, naprawdę, no ja nic nie mogę zrobić. Shift mi nie działa, zobaczcie sami. Ja powinienem, kurde, mocno się przesunąć, a nie tak o trochę. No patrzcie sami, tak to powinienem był się przesuwać, jak mam to uruchomione, prawda? A tak, kurde. No ja w to nie wierzę.
No ja w to po prostu nie wierzę. Ta gra chyba nie chce, żebym ją ukończył. Nekrawol, część druga. A, zapomniałem wam to do końca pokazać. Proszę. I tak to tu wygląda. Rycerz zgrozy. Dobra, lecimy. Co się nam trafi? O, Cyberkuba. A wiesz co? Nara. Dobra, tutaj mamy jedenaście punktów. Yy, ulepszymy sobie precyzyjny strzał. Okej. I tutaj na dole. Tryb imprezy. Dobra. Ale naprawdę, no ja nie wierzę, co się z tym dzieje, no.
To jest czysta energia Argentu. Wielkie cierpienie na ziemi oraz rozlew krwi są właśnie po to. Gdy dusza zostaje oddzielona, cielesna powłoka człowieka przemienia się z czasem w demona, takiego, z jakimi walczysz. A dusza oddzielona od szczątków zasila ich świat. Esencja piekła.
Oż ty, już się pojawili. Nie no, ja nie dam tu rady bez tego. Bez e, doskoku. Nie, dobra, wiecie co? I ja tutaj zakończę odcinek i zobaczę się z wami, jak ja to wszystko naprawię, bo... Bo ja w to po prostu nie wierzę. Błąd za błędem. Naprawdę. To jest masakra. To jest po prostu masakra teraz. Więc y, widzimy się, jak ja to naprawię. Strzałeczka.